Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaki jest lokal?
Cała delegacja.
Szóstka jest tu, a tam się trzy, cztery, pięć, sześć.
Tak. No, to są hydraulicy, więc jakby no, my nie
Dobry.
A likwidator szkody?
jesteśmy...
No to my, my nie
Ale proszę pana, nie likwidator szkody.
Aha.
likwidujemy.
Likwidator szkody się z panem bezpośrednio już sam indywidualnie.
No dobrze, to zapraszam bardzo. Proszę bardzo.
To jest toaleta, tak?
Tak, tak, tak.
Dobra, to ja wpuszczę najpierw. I tak jak y, była po tej naprawie, tak cały czas tak jest, tak było, tak?
No, czekam na ekipę, która w końcu wykończy te cudo.
I wymieniane były te części rur.
Wszystko, co pani widzi, y, wykute i zrobione, tak, to jest na nowo posadzone.
No to wszystko widać, no.
Rura stalowa, która była, pękła za toaletą i tam było zalane wszystko. Jest wymienione.
Ale zimna woda, tak?
No, proszę pani, jest Junkers, także cię, trudne pytanie pani zadaje.
Pękła.
Nie mam innej wody.
A te tutaj podłączenia do czego były?
No musi pani mi e, pokazać palcem, bo zasłaniają wszyscy, nie widzę, które pani pyta.
Tutaj te, które są.
To są te stare rury, które zostały wycięte i zostały wykute i zrobione na nowo.
Mhm. I tu one przeciekały.
Nie, proszę pani, za toaletą na dole przeciekały. Rura na dole pękła, tak jak w opisie zrobiłem. Była cała ściana mokra i była zalana.
No to czemu tu było to zrobione?
Panowie, to są trudne pytania. Proszę odpowiedzcie na to pytanie. Dlaczego stalowe rury zostały wymienione w całości? Zardzewiałe.
To znaczy, to- no to jest taka sprawa, chodzi, chodzi generalnie o koszty.
Mhm.
Czemu były zrobione? Skoro pani zdecydował na wymianę jednak całej instalacji, a było strzelone w jednym miejscu, to gmina pewnie chciała, żeby naprawić w jednym miejscu.
Mhm. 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 Mhm.
No bo my tak usuwamy przecieki w jednym miejscu, nie całą instalację.
No. Ja wiem, że lepiej jest wymienić całość, mieć spokój na lata, nie?
Mm.
No odpowiedź jest właśnie ta.
No.
Tutaj nie było nic zrobione przez 40 lat, proszę pani. I po 40 latach, jakbym, jakbym wymienił kawałek rury, pękłaby kolejny kawałek rury.
Ale
No.
dobrze, ale jeżeli chodzi o.
A jak się i, i wykonać remont łazienki, to nie jest przesunięcie szafy, tylko robi się remont łazienki, Przy okazji wymienia się rury i instalację elektryczną, którą położyłem już we własnym zakresie, nie obciążając was.
Y, do, Dobrze, ale jeżeli chodzi o dalszą część, mówi Pan, o- rozmawiamy teraz o y, tym, co było przyczyną awarii i y, to zostało też przez Pana wymienione, ale jakby dalsze części zostały wymienione przez Pana, gdzie mógł Pan wnioskować pisemnie do nas o wymianę tej instalacji na koszt gminy Wrocław.
Tak. Proszę pani, dzwoniłem.
Nie dzwonić. To akurat wymiana instalacji na zgodę od nas, żebyśmy wymienili.
Dzwoniłem, zgła. Proszę pani, nie jest wymiana instalacji, tylko to jest usunięcie awarii.
Nie.
Po... No tak, proszę pani.
Proszę Pana, usunął Pan awarię w tamtym miejscu, ale wymienił dodatkowo instalację już w, całym, w całej toalecie.
Mhm. Tak.
To gdyby się zwrócił Pan do nas na
Tak, bo chcę zasłonić to kafelkami i nie mogę zasłaniać starych rur.
Nie no, to my nikt tego nie, nie neguje.
Dobrze, ale ja rozumiem. Tylko chodzi o to, że gdyby Pan e, zwrócił się pisemnie do gminy Wrocław o to, żebyśmy my wymienili już tą instalację, ja nie mówię
Mhm.
Gaz jest źle zrobiony.
jakby naprawdę, jakby rozdzielmy awarię i oj, e, rozdzielmy awarię i wymianę instalacji.
Co? Gaz jest źle zrobiony. No oczywiście.
Mhm.
Na cynę jest.
Pisemnie zwrócenie się o wymianę całej instalacji jest możliwe i nie jest to na telefon,
Mhm.
Rury ocynkowane.
tylko niestety na pis- pisemną formę e, zgody.
Mhm. To ja do was dużo piszę od lat i efekt jest taki sam.
No ale pisał Pan o, o wymianę instalacji w lokalu y, jako.
Odpowiedzi są e, takie piękne, że e, nadają się tylko.
Ale pytam się, czy pisał Pan o instalację?
Ja tylko próbuję powiedzieć, że pisanie do was czegokolwiek jest takie samo jak niepisanie.
Ale, a ja nie dostaję odpowiedzi na moje pytanie.
Proszę pani, odpis- napisałem e, informację o awarii i o wymianie wadliwych rur. Wszystkie rury, które tu były wymienione, były stalowe, zardzewiałe i skorodowane. Największa awaria była koło toalety i z zalaniem.
Dobrze, ale czy o tą i dalszą instalację pisał Pan, żebyśmy to zrobili?
I odpowiedź jest, ale odpowiedź jest banalna. Odpowiedź jest banalna. Proszę pani, wymieniłem rury, żeby położyć nowe kafelki i zrobić w nie swoim mieszkaniu, położyć nowe kafelki.
Tu robimy.
Nie będę na stare kafelki kładł, na nowe kafelki nie będę sta- kładł starych rur.
Rozumiem. Rozumiem.
Chyba cyna, nie?
Okej. Ja nie dostałam
Tak, taka jest odpowiedź.
Chyba, nie?
odpowiedzi na moje pytanie.
Nie widzę?
A ja dostałem, bo się dostała pani odpowiedź, bo pani wie o tym, że to,
No ale co pan po...
Proszę pana, ale nie
co pani do mnie mówi, jest banałem.
A deluxe
jest banałem, bo
Niech pani się odwróci, co zrobiła ZZK, co zrobił nad pani głową. To niedługo
proszę pana,
No kręcili,
pęknie.
ja rozumiem,
to no, no,
Proszę zwrócić uwagę.
ale dobrze.
ale jest cyna, nie? Powinno być naprawdę, no nie?
Plastikowa rura ciepłownicza.
I to my robiliśmy, ale to
Bez cyny.
Tak.
nie my robiliśmy, tylko, y, zarząd, y, tylko y,
Tam rura na wodne.
Na zlecenie.
zarządca budynku.
Nikt nie przyszedł sprawdzić tego.
Jest podłączony budynek pod centralne ogrzewanie?
No to nie koniec jeszcze. Zaraz pani coś pokażę.
Ale to robił zarządca budynku. My nie jesteśmy zarządcą budynku, więc to niestety nie my.
No, weź nie wiem, czym wy jesteście.
Ale no to ja pana informuję o tym.
Dobrze. Wszyscy już popatrzyli na rury? Można porobić zdjęcia. Będą piękne pamiątki.
A kto panu ten gaz robił?
Proszę pani, e,
Jest na cynę zrobione, nie może być tak.
eh, powiem tak. Jeżeli bym się znał nad tym, co pan, to pewnie bym to samo powiedział.
No ale kto to robił pan?
No firma to robi. No ja wiem, kto to robił. No firma. Zlecam, robią, bo muszą przerzucić. Wszystkie rury plastikowe muszą porobić.
Ale firma, którą pan zatrudnia. Pan za to płaci, tak?
Już zapłaciłem.
To jak pan, no to jak panu źle zrobili? No to to jest do, do demontażu w tej chwili.
No dobra, to niech pan demontuje.
No ruchy. No to ruch. Bierz pan materiał i demontuj pan to.
Ale wie pan co, y,
No bo tak pan ze mną rozmawia.
No,
A może ja panu remont zrobię
dostał pan.
no ale pan jest bardzo cyniczny
za chwilę jeszcze, tak?
Dostał pan informację, bo
i zgryźliwy, no.
Tak.
y, jest pan.
Ma pan niezgodnie z przepisami zrobię, zrobioną instalację gazową. Zagroza bezpiecze- bezpieczeństwu,
Za...
No jak zagraża, to proszę to zgłosić.
przepraszam. Nie, zgłoszę do gazowni, to panu gazownię zabiorą.
No to zobaczymy, co będzie.
Ja, ja tego nie będę demontował.
No to ale proszę pana.
Ja panu tylko zgłoszę do gazowni, że przyjadą i zabiorą panu gazownię.
Proszę pana, robi to firma, która.
Ale mnie to nie interesuje, kto robi. Ma co zrobić zgodnie z przepisami.
No, a mnie nie interesuje, co pan mówi.
To pan idzie teraz do tej firmy i pan mówi, żeby panie poprawili to.
No to ja to powiem.
Bo po pierwsze są rury ocynkowane do wody, które nie powinny być do gazu, a po drugie jest cy- z cyną lutowane, które nie powinno być, bo powinno być to twardo.
No. No, lód twardy.
Na miedź. Miedź z miedzią.
No to ja już wiem i będę mógł rozmawiał z firmą, no. I proszę na mnie się nie rzucać, bo ja się nie znam na tych sprawach.
Ale ja mówię panu, a pan mi gada, że, że mam demontować i ten.
No bo pan mówi, bo pan mówi, bo pan mówi o tym, że to jest źle zrobione.
Trochę kultury z pana strony, to będzie też z mojej strony, tak? Tak, jest bardzo źle zrobione.
I trzeba to zdemontować.
Tak.
No to, to kto ma to zdemontować?
Ten, kto montował.
No to ja to zrobię.
No to tak, o, to teraz pan dobrze mówi. A nie ja, ja tego nie będę robił.
To, to, ale to, ale to trzeba tak mówić właśnie.
To pan mi kazał przez związek, żebym ja to robił.
Panowie.
No co ja mam zrobić?
No.
Zdjęcie chcesz porobić?
Z, dostanie pan zaraz.
Dobra.
Możemy napisać panu na kartce, żeby pan wiedział, jakby co zgłosić firmie, którą, którą jakby no. Której pan zapłacił coś.
Nie no, za- ja, ja zadzwonię do firmy i przyjedzie i będą robić, no. Z cyny ma być na twardo, tak mam powiedzieć, tak?
Firma, która robi gaz, to powinna się na tym znać. Ma pan protokół, ma pan protokół
Ale z cyny ma być robione na twardo.
Ale Robert, tylko
szczelności?
Tak.
powiedz panu, że. że...
I oni wystawili panu protokół szczelności.
To właśnie jest, wszystko jest zrobione.
A wystawili panu protokół szczelności?
No, oczywiście, proszę pani.
To tak rury mają być?
Kobieto, przecież to będzie wszystko murowane, no.
Ale proszę pana.
Co to za pytanie jest pani?
Ale w jaki sposób się pan odzywa?
I proszę nie ruszać rur, bo pani może urwać.
No to powinny być umocowane, nie?
Dobrze, ale ja już.
No proszę pani, będą
Nie
y,
umocowane, będą umocowane, proszę pani, gdy będzie,
korzysta pan?
Okej.
tu przyjdzie człowiek, który będzie robił to. No ja nie mam tego, nie mam prawa tu dotykać tego, bo nie dotykam tego.
To jest jakaś prowizorka na razie.
Oczywiście.
Jakaś Firma, koguci chyba, nie wiem, jak pan tam bierze takie firmy.
Dobrze, to jeszcze nie koniec, proszę pani. Panowie też możecie. A nie, bo wy chyba się nie zajmujecie tym.
No, co jeszcze?
Ale y, dobrze, no był pan zalewany podobno.
Mhm. Tak, właśnie mam kolejną awarię.
Dobrze, to proszę pokazać, gdzie jest zalewany.
Proszę bardzo. Można wejść i sobie zobaczyć.
Czuję, że pan sobie sam ten remont robi, to nie?
No to z centralnego leci.
No.
To jest centralne ogrzewanie, to do PZN.
Dobra, to zgłosimy do, do, do PZN.
Y, To centralne, no. Zrób zdjęcie i zgłosimy do zarządcy, bo to jest ewidentnie z centralnego. Może ktoś po prostu pękł grzejnik albo ciekło z zaworu gdzieś tam na górze i panu pociekło.
Nie mam pojęcia, to jest od miesiąca to się pojawiło, także to świeża sprawa.
Ale nie był pan tam na górze u sąsiada czy u sąsiadów.
Proszę pani, tu nikt nie otwiera drzwi, więc generalnie nie mogę wejść.
Aha, aha.
Okej, ja tylko sobie podejdę zobaczyć, co to za lokal na, na górze.
Nie, bo to, bo to no.
Czy zna pan numer?
Nie, nie znam, bo ja tam byłem, pukałem, ale tam nie.
Okej.
Jakaś starsza pani jest chyba niesłysząca.
No dobra, nie.
Aha, ale tylko do,
Znaczy, no ale to jeżeli w zależności, czy to najemca, czy właściciel, bo żebyśmy po prostu kontakt mieli.
E, Jeżeli chodzi o to, to zaraz podejdę, jak wrócimy do e, zarządcy budynku i zgłosimy centralne ogrzewanie, bo akurat
I zgłosimy to.
Dziękuję.
Telefon podamy, y, do pana telefon podam, bo będą,
nie możemy dotykać rur. Możemy?
Nie ma, pro, nie ma problemu.
będą się chcieli kontaktować.
Ja ostatnie moje zgłoszenie, które zrobiłem, to jest właśnie dotyczące tej rury, także można im przekazać te papiery.
Yy, znaczy,
Dobra.
Dzisiejsze.
nie przekażę, bo tam jest jeszcze dodatkowo informacja, chyba że y, skan przekażę tylko i wyłącznie, bo część dotyczy nas, część dotyczy y, zalewania tego, więc y, jedynie co to mogę przekazać częściowo pismo, żeby, żeby po prostu była to forma pisemna i się kontaktowali z panem.
Dziękuję.
A, y, a Basiu, sprawdzisz?
Już idę.
Do widzenia.